Zaczyna się od kłębiących się w kieszeni kluczy. Kluczy, które niegdyś były tylko moimi, teraz są kopiowane, podarowane, użyte jako wymówka. To był ten typ popołudnia, kiedy nie chciałam, żeby się kończyło. Słońce wciąż grzało, powietrze pachniało trawą i świeżą farbą. Wtedy usłyszałam śmiechy, głośne i beztroskie, które przecinały ciszę mojego domu. Zza drzwi słyszałam moją siostrę Alicję, jak mówi: „A to będzie twój pokój, mamo. Wschodzi tutaj słońce i możemy go pomalować na coś mniej ponurego”. Jej matka, ciotka Elżbieta, skinęła głową, niosąc torbę pełną próbek tkanin. Było ich sześcioro, cała ich rodzina, włącznie z moim siostrzeńcem, dwójką jego dzieci i partnerem, który traktował mój dom jak swój. Schowałam się w cieniu holu i wyciągnęłam telefon. Cicho włączyłam nagrywanie. Nie wierzyłam, że mi uwierzą. Nie wierzyłam w siebie, że to, co widzę, jest prawdą. Nie jest za duża na rzeczy bliźniaków, ale możemy kupić organizery. Usłyszałam, jak mówi Alicja, otwierając szafę w korytarzu. Moje serce waliło w uszach. Nie wiedzieli, że tam jestem. Rozmawiali, jakby to miejsce już do nich należało, jakbym ja była tylko tymczasowym lokatorem, który jeszcze się nie wyprowadził. Cisza. Nic nie mówiłam, tylko słuchałam. Wiesz co? Powiedziała Alicja, uśmiechając się, otwierając moją lodówkę, która wciąż pachniała świeżą farbą. Już czuję się jak w domu. Zatrzymałam nagranie. Palce mi drżały, gdy chowałam telefon do kieszeni. Zastanawiałam się, jak to wytłumaczą. Kupiłam ten dom cichutko, bez ogłoszeń, bez rodzinnych obiadów, żeby to świętować. Tylko jeden podpis i przelew z konta. Nie powiedziałam nawet Michałowi, mojemu bratu. Wiedziałam, co by się stało. Ostatnim razem, gdy podjęłam ważną decyzję finansową, sprzedałam dom, w którym dorastał. Był za duży, zbyt wypełniony wspomnieniami, za trudny do utrzymania, odkąd tata zmarł. Ledwo opuściłam podwórko, a Alicja już do mnie pisała. Dasz Michałowi jego część, prawda? Czy to nie jest dla ciebie trudne? Podziel się tylko pieniędzmi. Przez lata dawałam im tak wiele. Pozwoliłam im mieszkać w mojej piwnicy za darmo przez trzy lata. Zapłaciłam drugą turę czesnego za studia Michała, gdy zmienił kierunek. Pożyczyłam im pieniądze na wkład własny, których nigdy nie oddali. Za każdym razem, gdy dawałam im pieniądze albo przestrzeń, mówiłam, że to tymczasowo, że sobie poradzą, ale wszystko, co robiłam, to dawałam im przestrzeń, by czekali na więcej. Dlatego nie powiedziałam im nic o tym domu. Dlatego wybrałam miejsce na obrzeżach miasta, wystarczająco blisko, ale też wystarczająco daleko. Kupiłam go na nazwisko powiernika.
Wprowadziłam się z dwiema walizkami, ekspresem do kawy i starym fotelem taty. Cisza była jak oddech po latach, a teraz Alicja mówi, że to jej dom. Odwaga, by wejść do czyjegoś domu i uznać go za swój, to nie tylko bezczelność, to coś wyćwiczonego, jakby opowiadali sobie tę historię tak często, że w nią uwierzyli. Weszłam do kuchni. Moje buty były ciche na kafelkach. Alicja śmiała się, rozmawiając o kolorach ścian. Nie usłyszała mnie, dopóki nie powiedziałam Alicja. Jej głowa odwróciła się w moją stronę, jakbym ją przyłapała na kradzieży. Szybko się pozbierała. To zawsze był jej talent. Jak szybko potrafiła zmienić ton? Jak łatwo sprawić, by coś absurdalnego stało się rozsądne, gdy już przekroczyło się granice. Elwira, nie myślałyśmy, że będziesz tak wcześnie w domu, powiedziała, uśmiechając się, jakbym to ja weszła bez zaproszenia. Nie wiedziałam, że muszę prosić o pozwolenie na wejście do własnego domu, powiedziałam. Jej uśmiech zadrżał tylko przez chwilę. Wzruszyła ramionami i potrząsnęła kucykiem. Twój syn powiedział, że szukałaś czegoś mniejszego. Planowałaś mieszkanie, prawda? Pomyślałyśmy, że to miejsce nie będzie puste długo. Zachowałam spokój. Jak się dostałyście? Spojrzała w stronę korytarza, jakby odpowiedź była tam ukryta. Ostatnim razem, gdy tu byłam, musiałam skorzystać z łazienki, pamiętasz? Zostawiłaś klucze na tacce. Nie myślałam, że to coś wielkiego. Skopiowałaś klucze. Jej szczęka napięła się na sekundę, ale próbowała to ukryć. To było tylko dla wygody. Jesteśmy rodziną. Miałyśmy ci powiedzieć. Skinęłam raz głową. Potem wyciągnęłam telefon i otworzyłam zdjęcie, które zapisałam dwie noce temu. Zrzut ekranu jej publicznego posta na Facebooku. W podpisie było: Nasz przyszły dom. Tak wdzięczni za to błogosławieństwo. Nie możemy się doczekać, żeby uczynić go naszym. Za tekstem było niezaprzeczalne zdjęcie, które zrobiłam w moim korytarzu, które wysłałam Michałowi, zanim wiedziałam, że będę tego żałować. Opublikowałyście to, zanim w ogóle zapytałyście, powiedziałam cicho. Nie zaprzeczyła. Zamiast tego założyła ręce. Próbowałyśmy ułatwić życie wszystkim. Jest miejsce. Mieszkasz sama. Co to za różnica? Nie odpowiedziałam. Po prostu podeszłam do szuflady, wyciągnęłam tackę z kluczami i trzymałam ją przed nią. Zbierz wszystkie. Każda kopia, którą zrobiłaś. Chcę je wszystkie. Macie czas do końca dnia, powiedziałam. Potem zmieniam zamki. I tej nocy to zrobiłam. Nie chciałam dzwonić. Czekałam do kolacji, aż słońce schowało się za wzgórzami, a cisza w moim domu stała się tak ciężka, że popchnęła mnie do tego.
Usiadłam przy kuchennym stole, patrząc na szklankę wody, jakby mogła dać mi odwagę. Potem wybrałam numer. Michał odebrał po drugim sygnale. Cześć, mamo, powiedział bez wahania, bez poczucia winy w głosie. Wiedziałeś, że Alicja zrobiła kopię moich kluczy? Była krótka cisza. Wspomniała o tym później. Nie myślałam, że opublikowała mój dom w internecie, powiedziałam. Nazwała go ich przyszłym domem. Westchnął, jakbym była trudna. Mamo, to najlepsze dla całej rodziny. Spojrzałam na ścianę. Całej rodziny, tak? Matka Alicji i dzieci już spakowały rzeczy. Mieliśmy ci to wszystko wytłumaczyć, gdy wszystko się ułoży. Zatrzymał się, potem opanował. Mamy nadzieję, że to zrozumiesz. Zrozumiałam, powiedziałam. Przez lata, dodałam. Pozwoliłam wam mieszkać w moim domu za darmo, gdy ogarnialiście swoje sprawy. Podpisałam się za wasz pierwszy kredyt hipoteczny. Zapłaciłam za twoje studia, kiedy porzuciłeś biznes. Pomagałam w leczeniu Alicji, gdy nikt inny tego nie robił. Wiem, że zrobiłaś dużo, powiedział szybko. Nie jesteśmy niewdzięczni. Po prostu uznaliście, że nadszedł czas, żebym dała wam coś więcej. Nie było nic po tej linii, tylko cichy dźwięk kogoś poruszającego się po drugiej stronie, prawdopodobnie Alicji, słuchającej uważnie. Nie chcę się kłócić, powiedział w końcu. Ale nie możemy dalej szukać mieszkań do wynajęcia. To za dużo. A to jest łatwiejsze, powiedziałam. Jego milczenie powiedziało wszystko. Rozłączyłam się, zanim zdążył wypełnić je wymówkami. Tej nocy sama zmieniłam zamki, śruba po śrubie, a gdy wrzuciłam ostatni stary zamek do śmieci, nie spojrzałam za siebie. Wiadomość przyszła o siódmej czternaście rano, akurat gdy kończyłam kawę. Zawibrowała na moim ekranie z cichym sygnałem. Jedna z tych rodzinnych grup, które wyciszyłam dawno temu. Prawie usunęłam ją bez czytania, ale wtedy zobaczyłam swoje imię. Nie martwcie się jej fochem, napisała Alicja. Zawsze ustępuje. Dajcie jej kilka dni, żeby jej przeszło. Bez kropek, bez wstydu, tylko pewność w historię, którą sobie opowiedziały. Przez dłuższą chwilę patrzyłam na ekran, pozwalając, by słowa dotknęły czegoś głębszego niż gniew. To nie było zaskoczenie. Było gorzej. Było znajome. Zawsze ustępuję. Słyszałam wersję tego przez całe życie. Kiedy tata chciał kupić łódź zamiast naprawić dach. Kiedy Michał porzucił studia i wrócił nie pytając. Kiedy Alicja powiedziała mi, że potrzebują pokoju na górze, na spokojną przestrzeń. A ja przeniosłam moje książki do garażu. Liczyły na to, że się ugnę.
Wydrukowałam wiadomość. Wyszła z tacki z delikatnym brzękiem. Zaznaczyłam zdanie na żółto i przykleiłam je nad moim biurkiem. Nie jako przypomnienie, ale jako linia na piasku. Nigdy więcej ustępowania. Tego popołudnia umówiłam się na instalację systemu bezpieczeństwa. Kamera przy dzwonku, czujniki ruchu, światła. Technik uniósł brew, gdy poprosiłam o możliwość nagrywania głosu w korytarzu. Nie udzieliłam wyjaśnień. Nie byłam nic winna. Zaczęłam archiwum, teczkę, którą nazwałam dokumentacja czarnym markerem. W środku umieściłam zrzuty ekranu z postu na Facebooku, zdjęcia Alicji w domu, zapis dat i godzin oraz tego, co zostało powiedziane. Jeśli chcieli historię, ja ją napiszę, ale ta będzie moja. Skopiowałam każdą wiadomość, każdy e-mail. Robiłam notatki po każdej rozmowie. Zbudowałam papierowy mur, którego nie mogli zburzyć wdziękiem ani poczuciem winy. I trzy dni później, gdy ciężarówka przeprowadzkowa zatrzymała się przed moim domem, znowu nie sięgnęłam po telefon, sięgnęłam po teczkę. Rykow ciężarówki obudził mnie, zanim słońce wzeszło nad wzgórzami. Stałam w oknie w szlafroku, patrząc, jak parkują na moim podjeździe, jakby to było wyznaczone miejsce. Alicja była na telefonie, dając instrukcję, żeby najpierw wnieść części łóżka piętrowego. Jej brat wyciągał materac z tyłu. Ich matka klasnęła dwa razy w ręce i wskazała na boczne drzwi. Na początku się nie ruszyłam, po prostu obserwowałam. Potem podeszłam do szuflady, wyciągnęłam akt własności domu i wzięłam telefon. Gdy otworzyłam drzwi, byli już w połowie schodów z komodą. Jej siostrzeniec ciągnął za sobą pufę. Nie podniosłam głosu. Ta nieruchomość jest prywatna, powiedziałam, stojąc w drzwiach z papierem w górze. Włamujecie się. Alicja mrugnęła, jakby mnie nie usłyszała. Potem jej twarz wykrzywiła się w coś ostrego. Wysłaliśmy wiadomość do Michała, wypaliła. Powiedział, że możemy zacząć się wprowadzać dzisiaj. Nie obchodzi mnie, co powiedział Michał, podniosłam telefon. Ten dom jest zapisany na moje nazwisko. Jestem jedynym powiernikiem i rozmawiam z policją. Zatrzymały się, ale tylko na chwilę. Matka Alicji próbowała przejść obok mnie. Nie bądź taka dramatyczna, Elwira. Nie możesz potrzebować całej tej przestrzeni. Cofnęłam się do holu, nie po to, żeby dać im miejsca, ale żeby kamera nad drzwiami nagrała wszystko wyraźnie. Mówcie dalej, powiedziałam. Dźwięk jest nagrywany. Wtedy zaczęły krzyczeć. Oskarżenia, obelgi, groźby o wierności rodzinie, ale nic z tego mnie nie dotknęło. Nie pozwoliłam, by połączenie się połączyło, podałam adres operatorowi i opisałam sytuację najspokojniejszym tonem, jaki mogłam.
Krzyki ustały, gdy syreny zabrzmiały w oddali. Rozproszyli się, zanim policjant wyszedł z samochodu. Materac został w połowie przeciągnięty, a komoda leżała na boku. Gdy odjeżdżali, pomachałam ręką. Niezłośliwie, ale żeby zaznaczyć ten moment, bo wiedziałam, że wrócą, a następnym razem będę gotowa. Michał zadzwonił następnego ranka, jego głos był słodki. Powiedział, że chcą porozmawiać. Powiedział, że mają rozwiązanie, które może działać dla wszystkich. Powiedział, nie chodzi o wybieranie stron, mamo, chcemy tylko pokoju. Powiedziałam, że przyjdę. Nie dlatego, że oczekiwałam sprawiedliwości, ale dlatego, że chciałam usłyszeć, jak daleko zaszli. Gdy weszłam do jego domu tej nocy, stół był już nakryty. Prawdziwe sztućce, kieliszki do wina, serwetki, pozorny pokój. Alicja wskazała na miejsce naprzeciwko siebie, jak gospodyni przyjmująca gościa, a nie kobieta, która właśnie próbowała włamać się do jej domu. Mamo, powiedział Michał. Myśleliśmy. Spojrzałam w dół. Stół był pokryty ogłoszeniami nieruchomości, domami z pięcioma sypialniami, notatkami nabazgranymi czerwonym markerem. Ogromne podwórko, to pomieści łóżka piętrowe, idealny apartament dla Elwiry. Alicja uśmiechnęła się. Ten ma nawet apartament dla teściowej, a ty miałabyś główną sypialnię z własną łazienką. Poza tym moglibyśmy sprzedać twój dom, połączyć go z tym i sprawić, by wszystko się wydarzyło bez większego wysiłku. Nic nie powiedziałam. Jeszcze nie. Obejrzeliśmy już dwa z nich, dodał Michał. Jeden ma nawet miejsce, gdzie mama Alicji mogłaby mieć swój własny obszar. Dzieci mogłyby znowu dzielić pokój, wtrąciła Alicja, jakby to była nagroda. A ty miałabyś swój własny mały salonik i mały ogródek. Lubisz rośliny, prawda? Mówili, jakby oferowali mi prezent, jakbym powinna być wdzięczna za włączenie mnie w plan, który napisali beze mnie. Włożyłam rękę do torebki i wyciągnęłam kopertę. Przestali mówić. To oferta pracy, powiedziałam, przesuwając ją po stole. Od firmy z Trójmiasta, consulting, opcja zdalna z benefitami podróżnymi. Zawiera wsparcie relokacyjne. Michał spojrzał na kopertę, jakbym dała mu coś w obcym języku. Przyjęłam ją w zeszłym tygodniu, wyprowadzam się za miesiąc, dodałam, wstając. Co oznacza, że nic z tego, wskazałam na stół. Mnie nie dotyczy. I wyszłam, zostawiając ich siedzących w osłupieniu. Strona GoFundMe ruszyła dwa dni po kolacji. To nie ja ją znalazłam. Moja sąsiadka Ania przesłała mi linka z jednym zdaniem. Czy to się naprawdę dzieje? Tytuł brzmiał: Kryzys mieszkaniowy, pomóż moim dzieciom znaleźć dom. I tam była moja uśmiechnięta twarz na zdjęciu z domu, które wysłałam Michałowi miesiące temu. Podpis był gorszy. Alicja napisała: Obiecano nam tę przestrzeń. Teraz zostawiono nas bez domu z trójką dzieci i bez miejsca, dokąd pójść. Proszę, pomóżcie nam odzyskać to, co jest prawnie nasze.
Do południa plotki zaczęły się rozchodzić. Dwie kobiety z parafii wysłały mi długie wiadomości o przebaczeniu i o tym, kim jesteśmy jako matki. Inna zostawiła wiadomość głosową, namawiając mnie, żebym przemyślała sprawę dla dobra dzieci. Nie odpowiedziałam. Udokumentowałam wszystko. Tej nocy przejrzałam nagrania z kamery. Przywykłam do tego. Sprawdzam je, jakby to była prognoza pogody. O piętnastej czterdzieści siedem biały sedan zatrzymał się. Alicja wyszła w okularach przeciwsłonecznych, a z nią mężczyzna w niebieskiej koszuli roboczej, ślusarz. Podeszli do moich drzwi. Wskazała na zamek, podała mu coś. On to zbadał. Potem odwrócił się do niej, wyraźnie zadając pytanie. Wzruszyła ramionami. On cofnął się, pokręcił głową. Ona argumentowała. On wskazał na kamerę. Odeszli. Zapisałam nagranie i wysłałam je do mojej przyjaciółki, prawniczki, która po cichu pomaga mi budować sprawę. Do dziewiętnastej tamtej nocy komornik dotarł do drzwi Alicji z teczką. W środku było pismo z nakazem zaprzestania działań i formalne ostrzeżenie o krokach prawnych, jeśli będą podejmowane dalsze próby dostania się na moją posiadłość bez zgody. Następnego dnia minęłam dwie sąsiadki podczas porannego spaceru. Skinęły grzecznie, ale nie zatrzymały się, żeby porozmawiać. Nie przejmowałam się tym, bo tego popołudnia, po raz pierwszy od tygodni, nikt nie zapukał do moich drzwi, nikt nie zadzwonił, nikt nie żądał, żebym się tłumaczyła. A kiedy przeszłam obok wieszaka na klucze, zauważyłam go po raz pierwszy. Tylko jeden wieszak, tylko jeden klucz, mój. Wiadomość grupowa brzmiała: spotkanie rodzinne, niedziela siedemnasta. Proszę, przyjdź, rozwiążmy to. Nie odpowiedziałam. Po prostu przyszłam z teczką pod pachą. Gdy weszłam do jadalni mojego syna, wszyscy tam byli. Michał, Alicja, ich matka, nawet brat oparty o ramię kanapy. Na stole było jedzenie, ale nikt nie jadł. Atmosfera była wyćwiczona. Michał wstał, gdy weszłam. Mamo, chcemy tylko znaleźć rozwiązanie. Znalazłam swoje, powiedziałam, kładąc teczkę na stoliku kawowym. Otworzyłam ją bez zaproszenia. Zacznijmy tutaj. Podałam Michałowi podkreślone, datowane paragony. Wyciągnęłam następną kartkę. Wkład w edukację. Wzięłam pożyczkę na drugi rok Michała na studiach. Alicja przewróciła oczami. Co to ma wspólnego z teraz? Przeszłam do następnej strony. Zdjęcia. Nagrania z monitoringu. Trzy próby włamania, jedna ze ślusarzem. Wszystko nagrane. Michał poruszył się niespokojnie. Brat Alicji chrząknął. Zbudowałam życie poza tym chaosem, powiedział, powiedziałam twardo. A wy próbowaliście wciągnąć mnie z powrotem. Ale dokąd mamy iść? Wypaliła Alicja z płonącymi oczami. Nie mamy nic. Spojrzałam jej prosto w oczy. Wszędzie, co nie należy do mnie.
W pokoju zapanowała cisza. Michał patrzył na dokumenty w swoich rękach. Nikt nie sięgnął po teczkę. Nikt nie kwestionował dat, zdjęć, faktów. Wstałam, chowając resztę stron. To nie jest o sprawiedliwości, powiedziałam. Nigdy nie było. Chodziło o kontrolę. Gdy szłam do drzwi, czułam ich spojrzenia, czekające, że się odwrócę, że zmięknę, że zrobię to, co zawsze robiłam. Ale tym razem szłam dalej, bo miałam jeszcze jeden przystanek, zanim zostawię ten rozdział za sobą. Dom sprzedał się w dwadzieścia dziewięć dni, za pełną cenę, bez warunków. Podpisałam dokumenty pewną ręką i ze spokojem, którego nie czułam od lat. Gdy wręczałam nowym właścicielom kopertę z dokumentami, nie dałam zapasowego klucza. Nie było żadnego. Na początku następnego miesiąca byłam już w Trójmieście. Mieszkanie było małe, czyste linie. Słońce wylewało się na drewnianą podłogę w południe, a powietrze zawsze lekko pachniało sosną przez otwarte okna. Rozpakowywałam się powoli, nie spiesząc się. Każdy przedmiot umieszczony tam, gdzie ja chciałam, a nie tam, gdzie było to wygodne dla kogoś innego. W łazience gości nie było dodatkowych szczoteczek do zębów, ani łóżek piętrowych, ani awaryjnych prześcieradeł dla niespodziewanego gościa, ani kopii mojego klucza ukrytych pod wycieraczką, w skrzynce na listy, ani u sąsiada na wszelki wypadek. Na ścianie obok drzwi zainstalowałam nowy wieszak na klucze. Trzymał jeden klucz, mój. Na moje urodziny sąsiedzi zapukali tuż po południu. Przynieśli domowe, ciepłe ciasto jabłkowe i małą kartkę, na której było tylko napisane „Witamy w sąsiedztwie, Elwira”. Bez kazań, bez oczekiwań, bez ukrytych pytań o to, co planuję dać, ani kogo zamierzam ugościć. Piliśmy kawę na moim tylnym tarasie. Bryza szeleściła wysoką trawą wzdłuż ogrodzenia. Ktoś zapytał o moje plany na ogród. Inna osoba pochwaliła zielone krzesło, które postawiłam przy drzwiach. Uśmiechnęłam się, bez ćwiczenia. Po ich odejściu usiadłam sama z drugim kawałkiem ciasta i pełną filiżanką kawy. Spojrzałam na moją nową, cichą przestrzeń, moją, i poczułam, że coś się we mnie uspokaja. Nie triumf, nie zwycięstwo, pokój. Później tej nocy przechodziłam przez każdy pokój, gasząc światła. Jedno po drugim, bez hałasu, bez ruchu, tylko cichy odgłos moich własnych kroków. Przy drzwiach zatrzymałam się. Wieszak na klucze błyszczał lekko w półmroku. Tylko jeden wieszak. Tylko jeden klucz. I po raz pierwszy od dawna to było wystarczające. Aby nie przegapić kolejnych historii, subskrybuj Dziennik Emocji.